Cześć! Ale masz taki fajny parasol. Cześć, porozmawiamy chwilę, nie? No to dobrze. Znaczy nie dobrze właśnie. Cześć, ja się nazywam Maryśka. Kurde, chyba zaraz jakiś wykład się zaczyna. Dzień dobry, ja się nazywam Maryśka, to jest program Miszyn Faszyn w Vox Music TV, program o modzie, o stylu życia, o tym, czym się kierujesz wychodząc właśnie w ten sposób ubrana na warszawską ulicę. Tada!
Po pierwsze pada deszcz, mam wysokie buty, żeby nie zamoczyć ich i tak szczerze mówiąc to wstałam na szybko i ubrałam, co było pierwsze lepsze w szafie, więc nie zastanawiałam się tak bardzo nad tym.
To opowiedz w takim razie, co masz na sobie oprócz tych... Jezu, jakie piękne buty, ja właśnie na takie poluję, no.
Cudowne, nie? Kupiłam je rok temu, Vagabond, są świetne. Nic, mam płaszcz z Zary, spodnie z Topshop, body takie z felgą i coś ala, nie wiem, wszyscy mówią, że to jest jak kimono.
Powiedz mi, jak to jest z tymi bodami, czy z tym body, nie wiem, czy to się odmienia, czy nie, <laughs> w toalecie, bo ja mam trzy takie właśnie elementy garderoby i nie zakładam, bo mi się wydaje, że będzie bardzo niewygodnie.
Nie, to się odpina tak jak buty dla dzieci, więc to no, nie jest żadna niewygoda, naprawdę.
Powiedz, czy interesujesz się w ogóle modą? Wygląda na to, że tak.
Tak, trochę tak.
Czy masz swoją ulubioną blogerkę modową, albo jeśli nie blogerkę, to swój ulubiony magazyn na przykład?
Mój ulubiony magazyn modowy to jest chyba Harper's Bazaar, zdecydowanie. A blogerka to tak, szczerze mówiąc, nie śledzę za bardzo, orientuję się tylko w Math Fashion i w Jessica Mercedes. I tyle.
A czy ty na przykład, gdybyś miała czas, to chciałabyś założyć swojego bloga? Myślę, że stylizacje byłyby chętnie oglądane przez twoich ewentualnych podglądaczy, obserwatorów.
Szczerze mówiąc, ja nawet nie mam Instagrama i naprawdę jestem trochę oldschoolowa, nie lubię zdjęć, więc nie wiem, czy nadawałam się na blogerkę modową.
Okej, dziękuję ci, miłego dnia życzę. Wszystkiego dobrego, powodzenia i żeby twoje stylizacje wychodziły dobrze.
Bardzo dziękuję.
Pa, pa, pa. Cześć, dzień dobry, ja się nazywam Maryśka, to jest Vox Music TV, program Miszyn Faszyn o modzie. Chciałam z wami porozmawiać o waszych ciuchach. Już się zaczęły zajęcia! Zaczęły się zajęcia, uwaga. Ja już wiem, znam rozkład jazdy. Jakie zajęcia, ludzie? Przecież te nieobecności można usprawiedliwić. Chyba już nie pada. O, przestało padać, jak cudownie.
No kropi.
Opowiedz, co masz na sobie i czy interesujesz się modą?
Na sobie mam większość rzeczy z Ciucholandu, a chusta jest z Afryki, z Gambii, którą przywiózł mi mój tata i mój brat w maju. Tak, spódnica jest z Ciucholandu, ale kupiła ją moja mama, jak miała 14 lat. Rajstopy są z jakiegoś <laughs> sklepu.
Jak to rajstopy.
No. Tak, no a reszta to tam, nie wiem, no, to też jest z Ciucholandu. Na Nowy Olipiu polecam. No.
Ciekawa opaska. Ona też jest z Ciucholandu?
Nie, ona jest z Zary.
Okej. Interesujesz się modą? W takim razie wracając do tego pytania, czy zakładasz to, w czym aktualnie masz chęć wystąpić po prostu na ulicy?
No to drugie zdecydowanie, raczej nie zwracam na to uwagi. No, jak mi wyjdzie, to jest dobrze, <laughs> ale nie skupiam się na tym tak w życiu codziennym.
A często dostajesz jakieś komplementy o swoim stroju?
No to zależy. No właściwie Właściwie to zależy, no. Ciężko powiedzieć, bo zależy od dnia, bo czasami jest tak, że wyglądam bardzo dobrze, a czasami wyglądam, jakbym wyszła w piżamie, więc no.
Ale ubierasz się świadomie, sądzę, tak wnioskuję po tym, jak teraz cię widzę ubraną, że nawet jeśli wyglądasz, jakbyś wyszła w piżamie, to pewnie jest to, no ma ręce i nogi, słowem.
Znaczy, no myślę, że tak, dlatego się nie wstydzę tego i dobrze się z tym czuję po prostu i chyba to jest takie dla mnie najważniejsze po prostu.
Okej, to życzę innym ludziom i tobie też, żeby jak najfajniej, najkolorowiej i najciekawiej się ubierali. Miłego dnia ci życzę.
Na razie.
Pa! Cześć, możemy chwilę porozmawiać?
Dobrze, jasne.
To jest program Miszyn Faszyn, ja się nazywam Maryśka, a ty jak masz na imię?
Kasia.
Kasia, trochę wezmę parasol nad ciebie, żeby nie padało tak bardzo. Kasiu, to jest program o modzie, a ty wyglądasz dość oryginalnie, mimo że, no umówmy się, dready już nie są czymś wyjątkowym, ale jednak dziś jeszcze na ulicy nikogo nie spotkałam. Interesujesz się modą, czy ubierasz się po prostu tak, jak ci wygodniej, tak jak...
Jak idę na studia, to byle co.
A teraz właśnie masz niby byle co na sobie?
Tak, no byle wygodnie było.
To opowiedz w takim razie, co to za byle co?
Buty New Balance, jakieś stare dżinsy znoszone, bo są najwygodniejsze. Jakiś większy t-shirt po bracie. Kurtka puchowa i na to płaszcz, żeby było jakkolwiek elegancko.
Opowiedz coś o swoich dreadach. Czy długo je nosisz i czy wyrażają w jakiś sposób, na przykład inaczej, czy mówią o tobie to, jakiej muzyki słuchasz?
Nie, nie słucham reggae, ale noszę już je od ponad 3 lat i zdecydowanie w jakiś sposób wyrażają, tylko mam nadzieję właśnie, że nie szufladkują.
Opowiedz, jak to się myje, bo wiele ludzi zastanawia się, czy w ogóle takie włosy jakoś się myje, czy one po prostu przez lata są nieruszane.
Tak, ostatnio ciocia mnie pytała, czy są na cukierki, cokolwiek to miało znaczyć, ale myję się je co parę dni. Wiadomo, że nie za często będą się rozplątywać.
A to jest wygodne, czy wręcz przeciwnie, jest tyle zachodu, że czasem się odechciewa i masz ochotę ściąć po prostu się na zapałkę?
A na początku jest bardzo niewygodne, bo trzeba często je poprawiać szydełkiem, czyli bardzo boli głowa. Ewentualnie potem można wełną, czyli pocierać i filcować, a potem już się nosi.
Okej, czyli znamy już całą instrukcję, gdyby ktoś z widzów VOX Music TV miał chęć na dready. Ja się kiedyś nad tym zastanawiałam, ale gdyby ktoś z was miał chęć, to chyba polecamy.
Ja bardzo polecam.
Okej, miłego dnia ci życzę, pa pa.
Również dziękuję.
Dzień dobry, porozmawiajmy chwilę, skryj się pod moim parasolem. Ja też nie mam czasu, ogranicza mnie czas. Jak to zwykle z czasem bywa. Ojej, a co wy, gdzie wy pracujecie?
Jesteśmy kelnerami.
Ale trzeźwi?
No oczywiście, że tak.
Jak najbardziej.
Dobra, to powiedzcie, czy zawsze wasz taki strój obowiązuje formalny w pracy?
Oczywiście, że tak.
No to odwróć się do kamery, pokaż swoją piękną...
Kolega niech się pokazuje, ja
<laughs> A powiedz, a jak się ubierasz na co dzień w takim razie, jeśli jesteś poza pracą? Czy też tak elegancko, czy zakładasz dżinsik, a jakie buciki?
Klasyczny dżinsik. Skórzane.
A kurteczka 4F zawsze?
Zawsze.
Okej, a koszulka jaka?
Polo.
Polo. Okej, dziękujemy, mamy cały ogląd. Można sobie wyobrazić, jak wyglądasz poza pracą, jak masz na imię?
Filip.
Okej, Filip, wszystkiego dobrego ci życzę.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Dzięki, my również pozdrawiamy. Pa, pa, pa. Filip ubrany w strój roboczy, ale opowiedział, jak wygląda, gdy nie pracuje, więc można sobie wyobrazić, jakim jest chłopakiem wyluzowanym. Wsiadasz do tego autobusu, przepraszam, możemy chwilę porozmawiać. Ja się nazywam Maryśka. Na temat ciuchów, a jesteś bardzo fajnie ubrana, bardzo odważnie i bardzo jednak niekonwencjonalnie. Interesujesz się modą?
Czy interesuje, to może niekoniecznie, ale lubię się wyróżniać, to na pewno.
Na co stawiasz w takim razie, na jakie akcenty, żeby właśnie się wyróżniać?
Mocne kolory, to na pewno. Teraz akurat mam spodnie, ale często noszę spódnice, też właśnie zimą, na przykład i jesienią, tak jak jest właśnie tak jak teraz. No myślę, że to głównie jakieś dodatki ciekawe.
A czy usta to jest twój znak rozpoznawczy?
Ostatnio tak.
Zawsze czerwone, czy stawiasz też na bardzo modne w tym sezonie brązy i takie szarości?
I nudowe kolory to na pewno też czasem, a jak takie mocne, to czerwień i róż.
Okej, dziękuję ci bardzo za krótką, fajną rozmowę. Miłego dnia życzę.
Dziękuję wzajemnie.
O, kolega był na Światowych Dniach Młodzieży, bo ma plecak właśnie stamtąd. Ja nie byłam, szkoda. Dzień dobry, porozmawiamy chwilę. Ma pan parasol, na pewno pan się nie spieszy. Przecież nikt się nie spieszy w tym mieście. Ale jednak, no trudno. Fajne żółte spodnie ożywiają warszawską ulicę. Szkoda, że pan nie chciał opowiedzieć, czemu akurat dziś je założył. Czy po to, żeby stopić się ze spadającymi z drzew liśćmi, czy może po to, żeby ożywić po prostu szary i bury krajobraz. Słuchaj, to jest program Miszyn Faszyn w Vox Music TV, program o modzie, a ty jesteś bardzo fajnie.
A ja się nie znam kompletnie na tym.
Nie znasz się, to jak dobrałeś te ciuchy? Wyciągnęłaś pierwsze z brzegu z szafy?
Tak. No jest pognieciona, spieszyłam się dzisiaj rano, miałam na 8:00.
Ja zawsze jak kupuję ubrania, to robię taki test gnieciucha jeszcze w sklepie, sprawdzam, czy bardzo się gniecie, żeby tego nie prasować. Może też tak powinnaś.
Może powinnam, ale rzadko chodzę na zakupy, bo nie mam czasu. Jestem ciągle spóźniona. Teraz...
Okej, no to nie zatrzymuję cię, leć. Miłego dnia.
Dziękuję.
A mnie się ten strój tak bardzo podobał. Zwiewna sukienka, grube rajstopy. Ciekawa rzecz.